Witam wszystkich. Jako że kanał przekroczył dwa tysiące subskrypcji, to chciałbym wszystkim serdecznie podziękować, że byliście tak długo ze mną. Zwłaszcza tym, którzy są od samego początku albo przez większość tego czasu. Nie wiem, kiedy to upublicznię, no ale zaraz minie cztery lata istnienia kanału, choć to nie jest jakaś masakrycznie duża ilość subskrypcji, ale jakaś tam jest. Jakieś tam moje zadowolenie z tego jest. Chociaż wolałbym, żeby pod filmami pojawiało się więcej komentarzy. Przynajmniej wiem, że to, co robię, nie robię na marne. A jakiś komentarz sobie mogę przeczytać. No ale ogólnie dziękuję wszystkim właśnie za częste komentowanie, za oglądanie, powiedzmy, w całości filmu, a nie tylko trochę z przodu, trochę na środku, trochę pod koniec filmu, a później w komentarzu pytanie, na które odpowiedź jest na filmie. Dziękuję w zasadzie wszystkim starym subskrybentom, nowym i tym przyszłym, którzy w ogóle to oglądą. Dziękuję, że wytrwaliście do tej pory. Nawet przy takiej jakości filmów, jaka jest teraz. Bo wiem, że nie jest dobrze. Może kiedyś będzie lepiej, albo po prostu kanał nie będzie istniał. To się dopiero okaże we wrześniu, jak już w innym filmie mówiłem. No a na razie dziękuję za to, co do tej pory dla mnie zrobiliście. No i życzę miłego oglądania dalszych filmów, o ile one jeszcze będą. Jakieś pewnie nagrywać będę. Niekoniecznie muszę je upubliczniać. No więc to tyle na dzisiaj. I do następnego razu.